Cześć, witajcie, ja jestem Sztygar i witam was w kolejnym odcinku zmagań z Echo na moim kanale. Zakończyliśmy na moście i tak, z góry powiem, że ukończyłem już ten poziom, doszedłem nieco dalej, ale gra stwierdziła, że jednak jej się to nie podoba i zarówno gra, jak i nagranie się wywaliło. Tak, ogólnie powiem mniej więcej, jaki jest dobry plan tutaj. Mianowicie tam po drugiej, jak pamiętacie, był kryształ, a po bokach voice. Żeby do voice'ów się dobrać, to oczywiście trzeba sprowokować nasze koleżanki, żeby pootwierały mosty. Tego radzę po prostu nie wchodzić. Najlepiej zostawić na później. Oj, chciałem strzelić na koniec. Dobra. Ta niech se przejdzie. Tą jedną chcę, żeby mostek otworzyła. I teraz na szybko zresetujmy. I przechodzimy. Nie będę się na tych mostach za bardzo bawił, tu nie ma sensu. Poziom jest krótki, a jedyna trudność to w sumie zebranie tych znajdziek. Nie chcę się w to bawić. Tylko ty przestań mnie gonić. Dawaj, skaczemy. O. O dziwo, tym razem gra lepiej zadziałała, bo ostatnio nie doładowała mi tej lokacji i wypadłem za mapę. Dobra. W sumie to jako, że jestem tu po raz drugi, to mogę to wykorzystać i zebrać w sumie znajdźki, których nie udało się ostatnim razem. A przynajmniej mogę spróbować zbierać te orby w innych miejscach, więc zobaczmy.
Dobra, wymienimy go. To też jest jakiś plan, co? Gdzie ty jesteś? Dobra. Podduszanko i lecimy dalej. Tak. Zbierzmy tego orba. Ciebie wyeliminujmy i tak. Spróbujemy tam się przedostać i tam pozbierać. To oczywiście zebrane. Dobra. Ty nie idziesz do mnie, to mam spokój. Mam nadzieję, że na długo. Dobra, odwróćmy uwagę. W ogóle pode mną jest znajdźka. Czy mam możliwość, żeby ją zebrać? A to jest to, dobra. W sumie tu też mogę się udać. To nie jest wcale taki zły pomysł. Co to mnie zabierze na górę, tak?
Hey!
Słyszysz?
Hey, over here!
Nie usłyszy mnie, dobra. Więc w sumie zamiast... Nie, dobra, polecimy najpierw na górę. To będzie chyba bezpieczniejsze zagranie. Żebym tylko nie zobaczył. Dobra, nie widział mnie. Więc szybka eliminacja. I lecimy dalej. Ale my chcemy dostać się wyżej. Pytanie, którędy?
Dobra. Wyminięcie perfekcyjne. Można lecieć dalej. O, tam jest znajdźka do zebrania. Tu jest kulka. Nie, to też jest kulka. Myślałem, że to jest dzwonek. Dobra. Z tobą się nie bawię. Szybka eliminacja. Okej. No tak, nawet mostów nie potrafię otwierać. O, achievement. Dobra. Trochę nie trafiłem. Okej.
Hey! Halfway there.
Szybko. O, nie chciałem szeptać. Ale to, co on zrobił, to było dziwne. Czemu do ściany podlazł? Dobra. Teoretycznie jesteśmy coraz wyżej, ale dalej nie idziemy w tym kierunku, którym chciałbym się udać. Dobra, a, save. Fajnie. To idzie do góry.
Okej, wymienialiśmy się. O, tu jest trochę tych. Dobra, szybki reset świata. Eliminacja. W ogóle już coraz mniej mamy tych do zebrania. Teoretycznie moglibyśmy już do wyjścia się kierować. Ale to muszę zrobić. Dobra. W ogóle jak się na górę tam udać? Dobra, tu jest winda. Dobra, na przypale albo wcale. Lecimy. Są tu znajdźki. Dobra, nic nie widzę. Tam się musimy dostać. A nie, tu byłem. Dobra. Perfekcyjnie wyminięty. Jak zwykle. Przestraszyłem się. A co? Tutaj nic nie ma? Dobra. Okej. Czemu nie odepchnąłeś?
Over here.
Dobra, teraz zadziałała echolokacja. Dobra, chciałem tutaj się dostać. Jesteśmy na miejscu. Dobra. To zszedł. Czekaj, na górze jest brama do sejfów? Nie. Dobra, są pod nami. Jest mi to trochę nie na rękę, ale zaryzykujemy. Oj, chyba złą stronę rzuciłem. Dobra, mam plan. Mam plan. Ej, no. Plan za... W żadnym stopniu plan nie wypalił. Spadniesz? Dobra. Teoretycznie jesteśmy bezpieczni.
A few more to go.
No,
Over here.
zauważył mnie. I nie tylko on. Dobra, przebiegniemy tutaj. Weźmy sobie to. Ty do nas przyjdziesz. Zatrzymaj się.
Dobra, jest. I jestem bezpieczny. A, tylko ciebie muszę położyć. Spać. Dobranoc. Okej. Okej. A to? O, winda. Do widzenia. Dobra. Ktoś chyba do mnie strzelił. Miejmy nadzieję, że tylko mi się wydawało.
You've got plenty. Maybe head for the lift below?
Chcę cię zrzucić. Chodź, chodź. Załóżmy, że jest... Brakuje mi jeszcze jednej energii, żeby zeskoczyć. Dobra. No i spadnij, spadnij. Okej, zgubiony.
Dobra, i poduszamy, czyli powinien zniknąć, ok. Te piętro jest teraz czyste, tak? Dobra. Zbierzmy energię. I spróbujmy... Dobra, chyba jest czysto. Teraz tak. Szybka eliminacja. Musimy wyczyścić ten piętro. Są tu trzy. Dobra. Teraz ty. Gdzie jest ten? Szybko. Nie dobiegłem, dobra. To eliminacja. I teoretycznie piętro powinno być czyste. Dobra. Jesteś jeszcze ty. Dobra, i teraz jest już czysto. To bierzmy ten kryształ, dostajemy nowy punkt dla energii. Zbierzmy tego voice'a, który był tutaj. Do skoku brakuje mi jeszcze jednego. Świetnie, musimy teraz poczekać, aż się energia odnowi. Dobra, to pozbierajmy sobie te. Bo czemu by nie? Stało w sumie 23. Na górze zostawiliśmy chyba z 4, może 2. Do tego na dole jest chyba 6. Ej, co jest? Dobra, nie wiem, czy to usłyszą.
Dobra. Na pewno 6 jest na dole? Tak, jest 6 na dole. Ale to w sumie koniec, więc zobaczymy jeszcze tylko wiadomość. No i jesteśmy na kolejnym piętrze.
You dozed off. 116 kilometers this time.
116 km, całkiem sporo. I oczywiście kolejne piętro, jak możecie zobaczyć, jest w dość ciemnych barwach. I w sumie przyznam, że jest całkiem ciekawej stylistyce. Tu jakieś ogniste kolumny, rośliny więdną. To bardziej wygląda jak mauzoleum? Mauzoleum. Chyba tak to się mówi. A tam już widzę, że jest w ogóle znajdźka. Tam kolejna. Dobra, ale eksploracją tego piętra zajmiemy się już w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.